Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Flegmon. Dzisiaj gramy w grę Mount & Blade Warband. Jest to drugi odcinek z tej serii. No i dołączymy do turnieju. Postawimy na siebie 100 denarów i walczymy w następnej rundzie. Gdzie oni są? Tu. Lecimy na nich. Okej, dogę. O, lejemy ich. Okej. Okej, dobra. 100 denarów, walczymy w następnej rundzie. Lecimy na tego żółtego. Zaraz dołączymy się do naszych na zielonych. Dobra, i lecimy na czerwonych. I kolejny. Dobra. Okej, dobra. Ustawimy na siebie stówę i walczymy w następnej rundzie. Lecimy na nich znów. Pieniądze się przydadzą w tworzeniu własnego państwa. Okej. Szybko, okej, dobra. Król Ragnar to był, aha. <laughs> Stawimy na siebie stówę i walczymy w następnej rundzie znów. Okej. Gdzie oni są? Tu. Lecieć na nich. Dobra. Teraz będziemy sami jeszcze. Dobra, udało się nam. Dobra, postawimy na siebie 100 denarów i lecimy na nich. 1 na 1. Okej. Dobra. I już. Szybko poszło. Stawię na siebie. O Boże, nie. Stawię na siebie 100 denarów i walczymy w następnej rundzie. To będzie już chyba ostatni uczestnik z turnieju. Au, walnął nas. Kurde. Walczymy z nim. Au. Dobra. Au, au, au. Okej. Jargard został ogłuszony przez. Podniesiemy jego miecz. Dobra, turniej zakończony. Dołączamy do uczty. Jargard. Masz dla mnie jakieś zadania? No. Co chcesz? Wywołaję wojnę między dwoma królestwami przez prowokację. Kurde, nie zrobię tego, sorry. Stosunków z królem. Masz dla mnie jakieś zadania? Nie. Muszę odejść, okej. Masz dla mnie jakieś zadania? Nie. Chcę odejść. Masz dla mnie jakieś zadania? O, jeszcze coś nad tym pracuję. Odejść. Okej, więc idziemy do króla. Masz dla mnie jakieś zadania? Nie. A to? Okej.
Geralt, masz dla mnie jakieś zadania? Nie, to już chyba... Nie wiem, ale sprawdzę. Zadania, nie. Nie. Odejść. Faran też nie. I Baluba też nie. No. Kupimy sobie chyba nową zbroję, więc, ale pójdziemy wpierw do tawerny. Jest tu Borcha, nie. Towarami, nie. Chcę zbrojami. Mamy 6000 denarów. Kupimy sobie jakąś lepszą zbroję. Co możemy sobie kupić? Jakąś zbroję lepszą. Ale jaką? To nie. Hamburgeon. Nie. Kupimy sobie kolczugę Mameluka. Plus to. Jeszcze jakieś buty. Te. Nie. No ale bez takiej czapki. Co możemy sobie jeszcze dokupić? Dokupimy to. Dalej nie. Co możemy dokupić? Kurde. Z taką czapką to trochę słabo. O, to może być. No na razie to przy tym zostańmy. O, dalej nie możemy. To też trochę kosztuje? Chcę sprzedać zboże. No. Odejdźmy. I z kim mamy wojnę? Informacje. Czekaj, czekaj, czekaj. Z jakimi królestwami? Węgirów. Nie, na razie z Węgirami chyba nie chcemy mieć wojny. Informacje z frakcjami. Królestwo Nordów. Swadia. Tak, więc idziemy na Królestwo Swadii. Jaki mamy oddział? 45 rekrutów, więc musimy ich wyszkolić. Lecimy. Czy jest tu ktoś? Hrabia Rekord. Nie chcę z tobą walczyć. Dobra. No więc dobra, lecimy na nich. Mamy coś łuczników? Nie, dobra. Prosto na nich lecimy. Gdzie oni są? Tam. Mają trochę zbrojnych. To będzie rzeź. Kurde. Dobra. Giń. A, mocny ten hrabian.
No i co, i co, i co? No, co mi zrobicie? Lecimy na was. Prosto z mostu. No już nasz jeden rekrut umarł. W sumie ranny został. Kolejny. Nie wiem, czy tą wygramy. Zawsze możemy się wycofać, chyba tak zrobimy. No, wycofamy się, szkoda ludzi. Goni mnie ktoś. Idziemy na nich. Dobra, wycofamy się. Kontynuuj, odejdź. Uciekamy przed nim. Uciekamy. Nie dogonisz nas. Zamek Knudar. On idzie 4-8 i 5-1. Do zamku Knudar i do sali Lorda. Może ktoś jest? Nie ma. Zaczekamy. Noc. Okej. Parę ludzi może trochę awansowało. Nie. Nie możemy chyba na razie chodzić na Swadian. Gdyż. No ludzi nie mamy wyszkolonych. Pójdziemy tam do Węgirów. O, krucjata, idę za nimi. Mamy długi, to jest słabo. Jestem Flegmon. Masz dla mnie jakieś zadania? Nie. To idę za tobą. Bo jesteś marszałkiem. O, zgubię was jeszcze. No, lecimy. Z tym koksem, hehe. No, lecimy, lecimy. Na jaki zamek? Na Dhirim lecimy, ładnie. No, lecimy, lecimy na nich. No i co będziesz robił? Oblegasz Dhirim, co? Dobra. Z wami. O nie, nie tak daleko. Dobra, czekamy z nimi. Zobaczymy, co się stanie. Czekamy. Czy jakiś ludzie są gotowi do awansu? No, czekamy, czekamy. Tam jakiś Swadian był. No jak? No, zobaczymy, co się stanie. No. Ktoś odstąpił. Ale my czekamy.
No dalej. Dalej, dalej. Szybciej, ludzie. Ile to można oblegać? Ło! Bitwa. To idziemy się dołączyć. Jarfaran, zaatakuj wroga. Lecimy na nich. W sumie to ja nie chcę, żebyśmy ludzi stracili. O Jezu. 0. O, kurde, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, za mną, za mną. I tu chcę was. I lecimy na nich. Musimy przejść przez rzekę. Przez strumyk, nie wiem. Lecimy. Gdzie oni są? Łucznicy już strzelają, są tam. Akbar, lecimy na nich. Szybko. Dalej. Dobra, już prawie do nich podeszliśmy. Dobra, zabić go. Temu to nawet nic nie zrobiliśmy. Taki sobie miecz. Au, dostaliśmy. Okej, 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 okej. Zwracamy ich uwagę, nasi zaraz przyjdą. Au, żyjmy w takim przekonaniu, że nasi zaraz przyjdą. Biegiem to róbcie, bo tu umieram. Ludzie. Dobra, poziom 5. Zawsze na propsie. Au. Au. Dobra. Au, do ataku, do ataku, do ataku, do ataku, do ataku, proszę was. Au. O Jezu, nie, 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 nie. Chyba już nie idę w walkę jednak. Może dopadniemy jakiegoś kusznika. Dobra, pomógł. Wow, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Kurde. Psy. No, nie mogę go trafić. On do rzeki ucieka.
Dobra, zabiliśmy go. No, do góry idziemy. No i gdzie jest ostatni? Tam. Na koniu ucieka. Może go dopadniemy? Chociaż nie sądzę, bo to jest swadiański zbrojny. No. Okej, stoimy. Tapa, by wyjść. Dziękuję ci za pomoc. Hrabia Bren zdoła uciec. Może oddział? Nie. Możemy siebie za to awansować. I pójdziemy chyba w zręczność. Dodamy sobie posługiwanie się tarczą plus broń jednoręczna. Dobra, wracamy się pod Dhirim. Czekamy z naszymi ludźmi. O, jest bitwa. Dołącz do następnego szturmu. Schowamy się pewnie gdzieś, bo zaraz będzie ostrzał. A już myślałem, że są puste mury. Swadian. Pomożemy im pchać. No jakoś to idzie. No dalej. Jakoś to idzie. No dalej, dalej. Już prawie. W sumie też może zacznę z kuszy skoro trochę strzelać. No, dostał. Au. Dobra. Przeładujemy. Okej. Szybko, szybko, szybko. Znów kolejny dostał. Dobra, kolejny. Tutaj nasi padają. O, dobra, jednego zdjęliśmy. Prosto chyba w głowę. No, headshot. Au! Dobra. Zabijamy go. Szybko, szybko, szybko. Na razie i tak chyba tutaj zostaniemy na razie. Bo główny ostrzał będzie na nich. Nie na nas. Dobra, kolejny dostał.
Znów. Jak skończą nam się bełty, to pójdziemy na nich. Na szturm główny. Tego spróbujemy. A, nie, nie doleci. Dobra, tam już są nasi. To idziemy na nich. Do góry. No i rzeź się zaczęła, można powiedzieć. Zaczęła się rzeź. Dobra, kolejny zdjęty. Pójdziemy chyba sobie w tą stronę. O kurde, nasz wieśniak. Nie, za naszego wieśniaka. Do ataku. Giń, giń. Za naszego wieśniaka. No. Okej. Czemu oni nas unikają? Ale rzucają nas kamieniami, nie! Giń. Przeładuj. I strzelaj do nich. Uż ty. Psie. Zabiłem go? Nie wiem. A to ty. Umieraj. Dobra. Zabijamy ich. Jak najszybciej. Tam są kusznicy. Nasi muszą się przedrzeć. Dobra. Do przodu. Do przodu, do przodu. Cisnąć do przodu. Przeładować. I strzelać. Kurde. Nie mogę klękać. Szkoda, że nie da się klękać w sumie, no. Przydałoby się. Dobra, dostał. I do przodu. Dobra, przeładować. Aha, nasi nam zasłaniają. Tu spróbujemy jakoś przejść i strzelać. Będziemy ich osłabiać, mamy mało życia. Coś przy okazji robimy.
Dobra, do przodu, do przodu. No się tu poblokowali. Do przodu. Gdzie oni są? Tu. Kurde, chybiliśmy. Się ruszyć musiał, dobra. Dobra, dostał. Dostał. Kurde, jak my chybiliśmy? Dobra, znów dostał. Może go zabijemy w końcu. Dobra, w końcu. Tego. Aha, nie mamy bełtów. Dobra, to do ataku idziemy. O, nie umrzeć, nie umrzeć, dobra. <laughs> Co ja widziałem? O! Czekaj. Czy ja widziałem miecz bojowy? Tak, idziemy. Gdzie oni mogą być? No tu. Okej. Odsiecz Dhirimska. <laughs> Chyba tak nazwę tę odsiecz w Dhirim. Rzeź Dhirim. No nie, zabił nas, znaczy ogłuszył. Dobra, spróbujemy przystąpić do kolejnego ataku. Ech. Dobra, Dhirim nasze. Wejdziemy. Do tawerny. No nie, bandyci. A jeszcze mało życia mam. Tylko gdzie? Szybko. Tam. Ilu? Jeden? Jak jeden, to bardzo dobrze. Tylko nie możemy z niego zginąć. Nie, dwóch. Może i trzech. Dobra, szósty poziom. No tego lecimy. Dobra, tylko tylu? Jak tak, to bardzo dobrze. No. Dobra, idziemy znów do Dhirim. Odwiedzamy tawernę, kogo tu mamy. O, Marnit! Ty jesteś za darmo podobno, no. Z ciebie koksa zrobimy. Ach, nie możemy więcej ludzi. Co? Nie stać mnie na więcej ludzi, kurde. Już myślałem. Aha, nie, jesteśmy tacy biedni. Ujemy jakichś chłopów. Tu coś jest.
Dobra. Hajsy jakieś. Jeden denar. Co nam po jednym denaru? Tu jest jeden. Ze mnie spróbujemy. Dobra. O, mam jeńca! Kurde. O! I wrogów mamy pojmanych. Zbrojny weźmiemy. Piechurów. I kusznika. O, i konia bojowego, kurde. Na razie Marnidowi nie będziemy dawali za dobrych broni. Sami jesteśmy biedni. Niektórzy żołnierze są gotowi do awansu. Trochę myśliwych. Kurde, nie stać nas. Wracamy się jak najszybciej do Dhirim. Zwiedzamy tawernę. Nie. Idziemy na rynek towarami i sprzedajemy rzeczy. O, lepsza od naszej. Chociaż to. Weźmiemy chyba tą. Jedną zostawimy dla Marnida. 23, nie. Będzie też dla Marnida. Dobra. I konia bojowego. No możemy sprzedać. Odejdź. Marnid, rozmawiaj. Pokaż mi swoje wyposażenie. Damy ci hełm, jakąś zbroję i miecz. Okej, okej. Rekrutów. I reszta na myśliwych. Aha. Idziemy tak. Postać. Dodamy sobie w charyzmę i w wyszukiwanie drogi. Okej. Damy sobie też trochę w łucznictwo i kusznictwo, bo chcę być łucznikiem. No dobra. Mamy 30 ludzi, więc idziemy chyba sobie na werbowanie. Gdzie jest jakaś wioska? Tu. Ta jest splądrowana. To idziemy do Wajek. Okej. Werbuję ochotników 120. O, tu ktoś walczy. Pomożemy królowi. Lecimy na nich. Go to the battle. Przewaga w bitwie 43. Aha. Okej. Lecimy na nich, lecimy. A, koń dostał. Już nieładnie. No, co nam w konia strzelasz? Okej, giń.
Okej, król Ragnar też ich dużo zabija. Kurde. Gdzie jest jeszcze jakiś? Nie ma już, dobra. Bitwa wygrana. Tapaby. Dziękuję ci. O, kolejnego mamy naprawdę. Wow, ilu jeńców miał. Wow, weterana już mamy. Szkolonego piechura. Wszystkich bierzemy nasz. Chłopkę też, chłopka, pamiętajcie. Z chłopki można mieć siostrę miecza, która jest bardzo dobra. I łucznika. Z króżem porozmawiamy. Okej. Masz tam jakieś zadania? Okej. Kolejnych jeńców mamy. Jedziemy do Sargot. A jest mi więcej. Nie będziemy czytali, co on mówi. Mamy tu kawalerzystę. Nie. Warami sprzedamy stare rzeczy Marnita za 3 denary. Kupimy żarcie dla ludzi. I chciał do zamku Cerlok. Gdzie on jest? Tu. Niedaleko, ja go minąłem. Dobra, lecimy do niego. Idziemy do sali lorda. W sumie zrobimy... No dobra, musimy. Gdzieś tak też można zrobić? Nie, dobra. Lecimy do niego. Okej. I... Dhirim, Jerlemalt, okej. Ragnar, przysyłam do ciebie wiadomość, masz dla mnie jakieś zadania, nie? No dobra. Więc zakończymy ten odcinek, a więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, pa!